Trochę w prawo, trochę w lewo. Dobrze. Okej. Hmm? Co tu się dzieje? Opuszczaj! E? W końcu nastał długo wyczekiwany sezon Zima dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jeśli kogoś ciekawi, dlaczego mam na głowie kask, to przyczyną tego jest to, że liczebność anime, które właśnie się zaczynają, należy podawać w ilościach przemysłowych. Oglądam anime od dwa tysiące siódmego roku, czyli mam na koncie ponad pięćdziesiąt sezonów i nie pamiętam tak szczodrego okresu. Zaczniemy od nowości, potem przejdziemy do kontynuacji, a jest ich dużo. Zaczynajmy, bo przed nami masa pozycji. Horimiya jest bardzo popularną mangą obyczajową, która wychodzi już od dłuższego czasu. Gdy usłyszałem, że w końcu zapowiedziano anime, bardziej niż radość, czułem zaskoczenie, że jednak ktoś się podjął jego produkcji. Historia przybliża nam perypetie dwójki nastolatków, Kyoko i Izumiego. Kyoko jest jedną z tych popularnych, wytapetowanych lasek, które dbają głównie o swoją aparycję. Dziewczyna ma jednak pewien sekret. Podczas gdy w szkole olśniewa wszystkich swoim wyglądem, tak w domu przemienia się w kurę domową. Tymczasem Izumi jest z pozoru jednym z tych cichych, trzymających się z boku nerdów. Nikt nie podejrzewa, że chłopak jest w rzeczywistości cały w kolczykach i tatuażach. Przypadek sprawia, że ta dwójka odkrywa wzajemnie swoje tajemnice. Współdzieląc swoje sekrety, pomiędzy licealistami zaczyna formować się silniejsza więź. Horimiya ma szansę stać się najlepszym tytułem roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Zdaję sobie jednak sprawę, że zaadaptowanie tak subtelnego tytułu będzie trudne i że anime może nie sprostać moim oczekiwaniom. Kohachi Inugami przybywa do pewnej zapuszczonej wioski celem wyjaśnienia fenomenu, dlaczego w mieścinie pojawiają się martwe zwierzęta. Na miejscu nawiązuje współpracę z młodym Kabane, który okazuje się nie do końca być człowiekiem. Seria detektywistyczna z nutką yokai? Jestem kupiony. Czego nie może zabraknąć w każdym sezonie? Isekaja! Kumo desu ga Nani ka opowiada o dziewczynie, która reinkarnuje się w nowym magicznym świecie jako pająk. Zwykły pająk. Schemat podobny do Slime'a, ale bajka ma znacząco różnić się od przygód Rimuru. Zobaczymy, co to warte. Jeszcze raz, czego nie może zabraknąć w każdym sezonie? Mushoku Tensei jest isekajem o tak sztampowym opisie fabuły, że aż brzydzę się ją przybliżać. Ale oryginalna nowelka ma wręcz nieobyczajnie wysoką ocenę na MyAnimeList. Mało tego, jest to ponoć pierwszy tytuł z kategorii odrodzony jako, więc trudno tu mówić o sztampowości. To może być naprawdę dobry isekai.
Urasekai Picnic to kolejny isekai, ale wygląda na trochę mniej typowy produkt. Dwie studentki przechodzą w nim na drugą stronę, czymkolwiek ta druga strona jest, gdzie roi się od potworów i niebezpieczeństw. Ale dlaczego dziewczyny tam przeszły? Anime zawiera gatunki tajemnica, fantasy, science fiction i shoujo ai. Chętnie sprawdzę, z czym mam do czynienia. Jak widzicie, z nowościami jest nie za bogato, ale zima jest mocna za sprawą kontynuacji, które do nas spływają. Zacznijmy od drugiego sezonu japońskiego Zwierzogrodu. Na pewno wielu z was ciekawi, jak rozwinie się relacja Legosiego z Haru oraz co się stało z Louisem. Z tego co słyszałem, pierwszy sezon stanowił tylko wstęp i naprawdę ciekawe rzeczy dopiero się zaczną. Już nie mogę się doczekać. Wspomnieć również pragnę o specialu Bungou Stray Dogs. To co prawda niepełnoprawny sezon, ale fani literatów na pewno się cieszą na ponowne spotkanie ze swoimi ulubieńcami. Dawno, dawno temu w odległej galaktyce, a zaraz, to nie ta bajka. doktor Stone powraca i przybywa do nas z arkiem o nazwie Stone Wars. Czyżby ten postapokaliptyczny shounen miał całkowicie zamienić się w bitewniak? Mam w związku z tym pewne obawy, ale i oczekiwania. Czekam. Sposób na pięcioraczki jest jedną z najlepszych haremówek, jakie kiedykolwiek powstały. Jest to bowiem haremówka, która ma prawdziwe zakończenie, które nie spodobało się wielu fanom. Ja chętnie się przekonam, co sprawiło, że Uesugi wybrał na swoją żonę właśnie tę konkretną siostrę. Pokaż kotku, co masz w środku. Hataraku Saibou to anime, które przybliża nam, jak działa nasze ciało. Ale w odróżnieniu od serialu Było sobie życie, gdzie zaserwowano nam suchą merytorykę, tu wiedza jest przemycana wraz z zabawnymi i ciekawymi przygodami pewnego leukocytu i czerwonej krwinki. Równocześnie swoją premierę będzie miała seria Black, opisująca, co się dzieje w naszym ciele, gdy o nie nie dbamy, stosujemy używki i tym podobne. Serię Hataraku Saibou to pewniaki w tym sezonie. A teraz ciii. Słyszycie to? Tak jest! Zawitał do nas trzeci sezon Log Horizon. Dostaniemy dalsze przygody Shiroe, Akatsuki, Naotsugu i Nyanty. I może w końcu dowiemy się, co się właściwie stało z Krustim. Szkoda, że to tylko dwanaście odcinków. No ale dwanaście jest znacznie lepsze niż zero. Należy również wspomnieć o kolejnym sezonie Seven Deadly Sins. Niestety słyszałem, że ostatni sezon rozczarował znaczną część fandomu. Czy kontynuacja zdoła to naprawić? Mam wątpliwości, ale fani serii na pewno się nie poddadzą. Dajcie później znać, czy Meliodas i spółka wrócili do formy.
Non Non Biyori opowiada o niczym. Dosłownie, podczas serialu przychodzi nam obserwować codzienność czwórki dziewcząt na wsi i nic poza tym. Oj, jak ja się stęskniłem za tymi sesjami relaksacyjnymi z Renge, Komari, Natsumi i Hotaru. Już nie mogę się doczekać pierwszego odcinka. ReZero to chyba seria, na którą czeka większość z was. Słyszałem, że pierwsza część drugiego sezonu była wyczesana i że zakończyła się potężnym cliffhangerem. Czas nadrobić przygody Subaru. Hehe, czeka mnie przedni maraton, możecie mi zazdrościć. Tak czy siak, szykuje się hit. Oczekujcie recenzji. Nie mniejsza grupa czeka na finałowy sezon Ataku Tytanów, który miał swoją premierę już w grudniu. Aby nie spoilerować wam, co się stanie, ograniczę się tylko do zdradzenia, że sposób prowadzenia fabuły bardzo się zmieni. Czy na lepsze? A może na gorsze? Ciężko stwierdzić, ale na pewno warto obejrzeć. Pozostając w tematach nieludzi i innych monstrów, przejdźmy do przygód naszego ulubionego Gluta. W styczniu rozpocznie się dalszy ciąg perypetii Rimuru. Nie wiem, co będzie dalej, ale słyszałem, że prawdziwie dobra akcja dopiero ma się zacząć. Czyżby nasz slime dosłownie miał stać się potworem? Chętnie się przekonam. The Promised Neverland jest jedną z najbardziej wyczekiwanych kontynuacji tego roku, a to dlatego, że...
Looks like meat's back on the menu, boys.
Oj, będzie się działo, będzie się działo! Pierwszy sezon był thrillerem, drugi uderzy w bardziej sensacyjne tony. No i w końcu zobaczę na ekranie moją waifu! Już nie mogę się doczekać. I na koniec wspomnę o poprzednim anime o obozowaniu pod gołym niebem. Tym razem jednak nie będzie to zbiór krótkich specjali, a pełnoprawna seria T V. Nie dość, że dostajemy Non Non Biyori, to jeszcze serię o kempingowaniu. Jako wielki fan Iyashikei jestem w niebo wzięty. A jakie anime wy macie w planie obejrzeć? Piszcie w komentarzach. Mile widziane również dwa, trzy słowa, dlaczego zamierzacie obejrzeć właśnie ten tytuł. Jeśli się w czymś machnąłem, sorry. Wiele z tych serii to dla mnie nowość.
Canis? A to twoja waifu z Neverlanda. To kto to?
Mujika!
E, co?
Mujika! No co? Powiedz coś.
E, proszę o łapkę i suba?